Dostałem dzisiaj informację, <clears throat> że podobno pozostawiono znaki drogowe po robotach z ograniczeniem do trzydziestu kilometrów na godzinę. O, właśnie widać. A roboty dawno skończone lub przynajmniej w tej chwili te prace nie trwają. No, widać, że nie, nie ma żadnej roboty. Tu jest nowy asfalt, ładnie położony. A podobno tu kawałek dalej nasza inowrocławska drogówka łapała na tę trzydziestkę. Prawda to? Ktoś to potwierdzi?